Szanowny nasz gościu, przyjacielu z Ukrainy, drogi Witalij, serdecznie Cię witamy. Po raz pierwszy na naszych spotkaniach Platformy mamy gościa, który tyle znaczy dzisiaj dla opinii publicznej w Polsce, tyle znaczy dla całej opinii międzynarodowej i który tyle znaczy dla Ukrainy i jej wolnościowych i europejskich ambicji. Chcę, chcę to bardzo wyraźnie podkreślić. Jeśli dzisiaj spotykamy się jako Platforma Obywatelska w przeddzień europejskich wyborów, jeśli chcemy dzisiaj Polaków przekonać do tego, że to są najważniejsze europejskie wybory w historii, to nie ma lepszego dowodu na to niż Witalij Kliczko, niż jego przyjaciele z Majdanu, bo oni pokazali tak niedawno, że Europa może być dla ludzi z tego regionu, z tej części świata tak ważna, że można za nią oddać życie. Serdecznie dziękujemy Ukrainie i Tobie, Witalij, za tę wielką, dramatyczną lekcję, lekcję historii, ale także lekcję nadziei, bo dzisiaj w Europie nie wszyscy jeszcze rozumieją, że wolność, poszanowanie granic, poszanowanie innego człowieka, wszystkie wartości, na których ufundowana jest współczesna Europa, że to jest naprawdę warte naszego życia, naszej pracy, a wy pokazaliście, że nawet warte jest czasami ludzkiej śmierci, najwyższego ludzkiego poświęcenia. Chylę nisko czoło przed wami.